Dział 8. Myśl 556. Bluźnią temu, czego nie znają. Religia chrześcijańska polega na dwóch punktach. Zarówno ważnym jest ludziom znać je i zarówno niebezpiecznym nie znać ich. I zarówno jest rzeczą miłosierdzia Bożego, iż dało znaki obu. A mimo to wyciągają wniosek, iż jeden z tych punktów nie istnieje z tego, co powinno by ich upewnić o drugim. Mędrców, którzy głosili, że jest tylko jeden Bóg, prześladowano, Żydów nienawidzono, chrześcijan jeszcze więcej. Ujrzeli naturalnym rozumem, iż jeżeli istnieje na ziemi prawdziwa religia, bieg wszystkich rzeczy musi zmierzać do niej jako do swego środka. Wszelki bieg rzeczy musi mieć za cel ugruntowanie i wielkość religii. Ludzie winni mieć w sobie samych uczucia zgodne z tym, co ona głosi. Słowem, powinna być tak dalece celem i środkiem, do którego wszystkie rzeczy dążą, iżby kto pozna jej zasady, mógł zdać sprawę i z całej natury człowieka w szczególności, i z całego porządku świata w ogólności. I na tej podstawie pozwalają sobie bluźnić przeciw religii chrześcijańskiej, ponieważ źle ją znają. Wyobrażają sobie, iż polega ona po prostu na wielbieniu Boga rozważanego w Jego wielkości, potędze i wieczności, co jest właściwie deizmem, prawie równie oddalonym od religii chrześcijańskiej jak ateizm, który jej jest zupełnie sprzeczny, i z tego wnioskują, że ta religia nie jest prawdziwa, ponieważ nie widzą, jako wszystkie rzeczy schodzą się w stwierdzeniu tego punktu, iż Bóg nie objawia się ludziom z całą oczywistością, z jaką mógłby to uczynić. Ale niech wyciągają stąd, jakie zechcą, wnioski przeciw deizmowi, nie wywnioskują nic przeciw religii chrześcijańskiej, polegającej ściśle na tajemnicy Odkupiciela, który jednocząc w sobie dwie natury, ludzką i boską, wydobył ludzi ze skażenia grzechu, aby ich pojednać z Bogiem w swojej boskiej osobie. Objawia ona tedy ludziom wraz te dwie prawdy, i że jest Bóg, do którego ludzie są zdolni się wznieść, i że jest w naturze skaza, która ich czyni niegodnymi Jego. Jednako ważne dla ludzi jest znać oba te punkty. Jednako niebezpiecznym jest dla człowieka znać Boga, nie znając swej nędzy, co znać swą nędzę, nie znając Odkupiciela, który może z niej uleczyć. Jedna z tych znajomości rodzi albo pychę filozofów, którzy poznali Boga, ale nie poznali swej nędzy, albo rozpacz niedowiarków, którzy poznali swoją nędzę bez Odkupiciela. Tak więc, ponieważ jednako koniecznym jest dla człowieka znać te dwa punkty, równie właściwe jest miłosierdziu Boga dać je nam poznać. Religia chrześcijańska czyni to, na tym właśnie ona polega. Zbadajcie porządek świata w tej mierze i spójrzcie, czy wszystkie rzeczy nie zmierzają do ugruntowania dwóch podstaw tej religii. Ci, którzy błądzą, błądzą jedynie dlatego, iż nie widzą jednej z tych dwóch rzeczy.
Można tedy dobrze poznać Boga bez swojej nędzy i swoją nędzę bez Boga, ale nie można poznać Chrystusa bez poznania razem i Boga, i swojej nędzy. Chrystus jest przedmiotem wszystkiego i ośrodkiem, do którego wszystko zmierza. Kto zna Jego, zna rację wszystkich rzeczy. I oto, dlaczego nie podejmę tu dowodzenia za pomocą naturalnych racji bądź istnienia Boga, bądź Trójcy, bądź nieśmiertelności duszy, ani też żadnej z rzeczy tej natury, nie tylko ponieważ nie czułbym się dość silnym, aby znaleźć w naturze coś dla przekonania zatwardziałych niedowiarków, ale jeszcze ponieważ te wiadomości bez Chrystusa są bezużyteczne i jałowe. Gdyby człowiek był przekonany, iż proporcje liczb są to prawdy niematerialne, wieczne i zależne od pierwszej prawdy, w której istnieją, a którą nazywamy Bogiem, nie uważałbym, iż o wiele posunął się naprzód na drodze zbawienia. Bóg chrześcijański to nie jest wyłącznie twórca prawd geometrycznych i ładu żywiołów, to cząstka pogan i epikurejczyków. Nie jest to tylko Bóg ogarniający swą opatrznością życie i mienie człowieka, aby dać szczęśliwy ciąg lat tym, którzy go uwielbią. To cząstka Żydów, ale Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba, Bóg chrześcijan, to Bóg miłości i pociechy. To Bóg, który napełnia duszę i serce tych, których posiada. To Bóg, który daje im czuć wewnętrznie ich nędzę i swoje nieskończone miłosierdzie, który zespala się z treścią ich duszy, który napełnia ją pokorą, weselem, ufnością, miłością, który czyni ich niezdolnymi do innego celu, prócz Niego samego. Wszyscy ci, którzy szukają Boga poza Chrystusem i którzy czepiają się natury, albo znajdują się bez żadnego światła, które by ich zadowoliło, albo osiągają sposób poznania Boga i służenia Mu bez pośrednika, przez co popadają albo w ateizm, albo w deizm, dwie rzeczy, którymi religia chrześcijańska brzydzi się prawie jednako. Bez Jezusa Chrystusa świat by nie istniał. Trzeba by mu bowiem albo się rozpaść, albo stać się jakoby piekłem. Gdyby świat istniał po to, aby pouczyć człowieka o Bogu, boskość Jego jaśniałaby ze wszech stron w niewątpliwy sposób, ale ponieważ istnieje jedynie przez Chrystusa i dla Chrystusa, i dla pouczenia ludzi, i o ich skażeniu, i o ich odkupieniu, wszystko jaśnieje dowodami tych dwóch prawd. To, co się objawia w świecie, nie wskazuje ani zupełnego braku, ani jawnej obecności bóstwa, ale obecność Boga, który się ukrywa. Wszystko nosi ten charakter. Czyż jedyny, który zna naturę, ma ją znać jedynie po to, aby być nieszczęśliwym? Jedyny, który ją zna, będzie jedynym nieszczęśliwym? Nie trzeba tedy, aby nie widział zgoła nic, nie trzeba również, aby zeń widział tyle, by mniemał, że go posiada, ale aby widział go dosyć, by poznać, że go stracił.
Aby bowiem poznać, że się straciło, trzeba widzieć i nie widzieć, a to jest właśnie stan naszej przyrody. Na co bądź się namyśli, nie zostawię go w spokoju. Myśl 557. Prawdą jest tedy, iż wszystko oświeca człowieka co do jego stanu, ale trzeba dobrze rozumieć, nie jest bowiem prawdą, iż wszystko odsłania Boga i nie jest prawdą, iż wszystko kryje Boga. Ale prawdą jest, iż równocześnie i kryje się tym, którzy go kuszą, i odsłania się tym, którzy go szukają, ponieważ ludzie są równocześnie i niegodni Boga, i zdolni do poznania Go, niegodni przez swoje skażenie, zdolni przez swą pierwotną naturę. Myśl 558. Co wywnioskujemy tedy ze wszystkich tych mroków, jeśli nie naszą niegodność? Myśl 559. Gdyby Bóg nigdy nie objawił się ani trochę, ten wieczny niedostatek byłby dwuznaczny i mógłby równie dobrze wskazywać na nieobecność wszelkiego bóstwa, jak na to, iż ludzie niegodni są go poznać. Ale to, iż pojawia się niekiedy, a nie zawsze, to odejmuje dwuznaczność. Jeżeli pojawił się raz, jest zawsze. Nie można tedy wyciągnąć innego wniosku, jak tylko, że jest Bóg i że ludzie są go niegodni. Myśl 559 bis. Istota wieczna jest zawsze, jeżeli jest raz. Myśl 560. Nie pojmujemy ani chlubnego stanu Adama, ani natury jego grzechu, ani przelania onego na nas. Sprawy te działy się w stanie natury zupełnie odmiennej niż nasza i przechodzą stan naszej obecnej pojętności. Wszystkiego tego nie potrzebujemy wiedzieć, aby się ocalić. Trzeba nam wiedzieć jedynie, że jesteśmy nędzni, skażeni, oderwani od Boga, ale odkupieni przez Jezusa Chrystusa. I oto, czego mamy wspaniałe dowody na ziemi. Tak więc oba dowody skażenia i odkupienia czerpiemy z niedowiarków, którzy żyją w obojętności dla religii, i z Żydów, którzy są jej nieubłaganymi wrogami. Myśl 560 bis. Tak więc cały wszechświat uczy człowieka albo że jest skażony, albo że jest odkupiony. Wszystko mu powiada o jego wielkości lub nędzy. Opuszczenie od Boga objawia się w poganach, opieka Boga w Żydach. Myśl 561. Dwa są sposoby dowodzenia prawd naszej religii. Jeden siłą rozumowania, drugi powagą mówiącego. Ludzie nie posługują się tym ostatnim, lecz pierwszym. Nie mówią, trzeba wierzyć. Pismo bowiem, które to mówi, jest boskie, ale powiadają, iż trzeba wierzyć dla takiej a takiej racji, co stanowi słaby argument, ile że rozum da się nagiąć do wszystkiego. Myśl 562. Nie ma na ziemi nic, co by nie ujawniało albo nędzy człowieka, albo miłosierdzia Boga, albo niemocy człowieka bez Boga, albo potęgi człowieka z Bogiem. Myśl 563.
Będzie to jedną z rozpaczy potępionych, widzieć się pognębionymi przez własny rozum, którym silili się pognębić religię chrześcijańską. Myśl 564. Proroctwa, cudy, nawet i dowody naszej religii nie są tego rodzaju, aby można było powiedzieć, iż są bezwarunkowo przekonywujące, ale są zarazem przekonywujące w tej mierze, iż nie można powiedzieć, że byłoby bezrozumnym ajem wierzyć. Tak więc jest oczywistość i ciemność, aby oświecić jednych, a zamroczyć drugich. Ale oczywistość jest taka, iż przewyższa lub co najmniej wyrównywa oczywistość rzeczy przeciwnej. Nierozum tedy może nas skłonić, aby nie iść za nią. Może to być jeno pożądliwość i złośliwość serca. Tym sposobem jest dosyć oczywistości, aby potępić, a nie dosyć, aby przekonać, iżby się ujawniło, iż w tych, którzy za nią idą, łaska to nierozum, każe ajam iść za nią, w tych zaś, którzy uciekają przed nią, pożądliwość to nierozum każe uciekać. Vere discipuli, vere Israelita, vere liberi, vere cibus. Myśl 565. Uznajcie tedy prawdę religii w samejże ciemności religii, w tej odrobinie światła, jaką mamy o niej, w obojętności poznania jej, w jakiej żyjemy. Myśl 566. Nie pojmujemy w żadnej mierze dzieł Boga, jeśli nie przyjmujemy za zasadę, że chciał zaślepić jednych, a oświecić drugich. Myśl 567. Dwie sprzeczne racje. Trzeba od tego zacząć. Bez tego nie rozumiemy nic i wszystko jest herezją, a nawet na końcu każdej prawdy trzeba dodać, iż pamiętamy o prawdzie przeciwnej. Myśl 568. Zarzut. Najwidoczniej Pismo Święte pełne rzeczy niepodyktowanych przez Ducha Świętego. Odpowiedź. Nie szkodzą tedy zgoła wierze. Zarzut. Ale Kościół orzekł, że wszystko jest z Ducha Świętego. Odpowiedź. Odpowiem dwie rzeczy. Najpierw, iż Kościół nigdy tego nie orzekał. Powtórę, iż gdyby był orzekł, dałoby się tego bronić. Wiele jest umysłów opacznych. Dionizy posiadł miłość. Był zdolny, a proroctwa przytoczone w Ewangelii. Czy sądzicie, iż przytoczone są po to, aby was skłonić do wiary? Nie, po to, aby was oddalić od wiary. Myśl 569. Kanoniczne. Heretycy na początku Kościoła służą do dowiedzenia prawd kanonicznych. Myśl 570. Trzeba pomieścić w rozdziale podstawy to, co jest w rozdziale o znakach, dotyczącym przyczyny figur. Czemu przepowiedziano pierwsze przyjście Jezusa Chrystusa? Czemu przepowiedziano je ciemno co do sposobu? Myśl 571. Racja, dlaczego figury mieli przemawiać do ludu cielesnego i uczynić go piastunem zakonu duchowego, iżby uwierzono w Mesjasza, trzeba było, aby istniały poprzedzające go proroctwa, aby zwiastowali je ludzie niepodejrzani, ludzie nadzwyczajnej pobożności, gorliwości i wiary i znani z tego całej ziemi. Aby to wszystko osiągnąć, Bóg wybrał ten lud cielesny i dał mu w zakład proroctwa przepowiadające Mesjasza jako oswobodziciela i rozdawcę dóbr cielesnych, które ten lud umiłował.
Dlatego lud ten umiłował wielką miłością swoich proroków i wystawił na oczy całego świata te księgi, które przepowiadają ich Mesjasza, upewniając wszystkie narody, iż przyjdzie w sposób przepowiedziany w księgach otwartych dla wszystkich. Tak więc ten lud, zawiedziony zelżywym i ubogim przyjściem Mesjasza, stał się jego najokrutniejszym wrogiem. W ten oto sposób lud, najmniej w świecie podejrzany o to, aby nam sprzyjał i możliwie najbardziej ścisły i gorliwy w tym, co tyczy jego prawa i proroków, przynosi nam je nieskażone. Tak właśnie ci, którzy odrzucili i ukrzyżowali Jezusa Chrystusa, jako że był ajem zgorszeniem, sami przechowują księgi świadczące o nim i powiadające, iż będzie odtrącony i będzie zgorszeniem. Odtrącając go, pokazali, że to był on. Dowiedli go jednako i sprawiedliwi Żydzi, którzy go przyjęli, i niesprawiedliwi, którzy go odtrącili, ile że i jedno, i drugie było przepowiedziane. Dlatego to proroctwa mają znaczenie ukryte, duchowe, którego ten lud był wrogiem, popod cielesnym, któremu sprzyjał. Gdyby znaczenie duchowe było jawne, nie byli zdolni go kochać i nie mogli go unieść. Nie byliby dbali żarliwie o przechowanie swoich ksiąg obrządków, a gdyby kochali te obietnice duchowe i gdyby je przechowali nieskażone aż do Mesjasza, świadectwo ich nie miałoby siły, ponieważ byliby jego przyjaciółmi. Oto dlaczego dobrze było, aby znaczenie duchowe było zakryte. Ale z drugiej strony, gdyby było tak zakryte, iż nie ujawniłoby się wcale, nie mogłoby służyć za dowód dla Mesjasza. Cóż wtedy się dzieje? Ukryto je popod doczesnym w mnóstwie ustępów, a odkryto jasno w końcu. Czas na przykład i stan świata przepowiedziano tak jasno, iż bardziej są jasne niż słońce. I to znaczenie duchowe jest tak jasno wytłumaczone w kilku miejscach, iż aby go nie uznać, trzeba było zaślepienia podobnego temu, w jakim ciało pogrąża ducha, kiedy mu jest poddany. Oto więc, jakie było postępowanie Boga. Znaczenie to pokryte jest w niezliczonej mnogości ustępów innym, odsłonięte zaś w niektórych z rzadka, wszelako w taki sposób, iż miejsca, w których jest ukryte, są dwuznaczne i mogą służyć dla obu wykładów. Natomiast miejsca, gdzie znaczenie to jest odsłonięte, są jednoznaczne i mogą się nadać jedynie do wykładu duchowego, tak iż nie mogło to wprowadzić w błąd i jedynie lud tak cielesny mógł się omylić. Skoro bowiem przyrzeczono ajam obfitość dobra, kto ajam bronił rozumieć prawdziwe dobra, jeśli nie ich chciwość, która ściągała ten wykład do dóbr ziemi? Zasie ci, którzy mieli dobro jeno w Bogu, odnosili je wyłącznie do Boga. Istnieją bowiem dwa pierwiastki, które dzielą między siebie wolę ludzi: pożądliwość i miłość. Nie znaczy to, aby pożądliwość nie mogła istnieć z wiarą w Boga i aby miłość nie mogła iść w parze z dobrami ziemi. Ale pożądliwość posługuje się Bogiem, a cieszy się światem, zasie miłość przeciwnie. Owo, Ostateczny cel jest tym, od czego rzeczy biorą swoje miano. Wszystko, co nam przeszkadza doń dojść, nazywa się wrogiem. Tak stworzenia, mimo iż dobre, są wrogami sprawiedliwych, kiedy odwracają ich od Boga, i sam Bóg jest wrogiem tych, których zakłóca pożądliwość. Gdy więc słowo wróg zależy od ostatecznego celu, sprawiedliwi rozumieli przez nie swoje namiętności, cieleśnicy zaś rozumieli Babilończyków. Tak więc to wyrażenie było ciemne jedynie dla niesprawiedliwych. I oto co powiada Izajasz, signa legem in electis meis, i że Chrystus będzie kamieniem zgorszenia. Ale błogosławieni ci, którzy się nim nie zgorszą. Ozeasz, ostatni, powiada wyraźnie, gdzie jest mędrzec? Usłyszy to, co powiadam. Sprawiedliwi usłyszą. Drogi Boga bowiem proste są. Sprawiedliwi będą iść nimi, zasię złośliwi będą się potykali. Myśl 572. Hipoteza apostołów szalbierzy. Czas jasno, sposób ciemno. 5 dowodów obrazowych, 2000, 1600 prorocy, 400 rozproszeni. Myśl 573. Numeracja 573 została pominięta w oryginalnym tekście, więc przesuwam się dalej, aby zachować ciągłość myśli. Myśl 574. Wielkość. Religia jest rzeczą tak wielką, iż słusznym jest, aby ci, którzy by nie chcieli zadać sobie trudu szukania jej, jeżeli jest ciemną, byli jej pozbawieni. Na cóż się tedy skarżą, skoro jest taka, aby ją można było znaleźć szukając? Myśl 575. Wszystko obraca się dobrze dla wybranych, nawet niejasności pisma, czczą je bowiem z przyczyny jasności niebieskich. A wszystko obraca się na źle dla innych, nawet jasności, bluźnią im bowiem z przyczyny ciemności, których nie rozumieją. Myśl 576. Ogólne postępowanie świata wobec Kościoła. Bóg chcący oślepić i oświecić. Skoro wypadki dowiodły boskości tych proroctw, trzeba tedy uwierzyć w resztę i przez to widzimy taki porządek świata. Gdy zaczęto zapominać o cudzie stworzenia świata i potopu, Bóg zsyła prawo i cuda mojżeszowe, proroków, którzy prorokują rzeczy poszczególne, aby zaś przygotować trwały cud, gotuje proroctwa i spełnienie, ale ponieważ proroctwa mogą być podejrzane, chce sprawić, aby były niepodejrzane i tak dalej. Myśl 577. Bóg posłużył się zaślepieniem tego ludu dla dobra wybranych. Myśl 578. Jest dość jasności, aby oświecić wybranych i dość ciemności, aby ich upokorzyć. Jest dosyć ciemności, aby zamroczyć potępionych, a dosyć jasności, aby ich potępić i odjąć im wszelką wymówkę. Święty Augustyn, Montaigne Sebond. Genealogia Jezusa Chrystusa w Starym Testamencie zamieszana jest między tyle innych bezużytecznych, iż nie można jej odróżnić.
Gdyby Mojżesz prowadził rejestr jedynie przodków Chrystusa, byłoby to zbyt widoczne. Gdyby nie zaznaczył genealogii Chrystusa, nie byłoby dosyć widoczne. Ale ostatecznie, kto przyjrzy się bliżej, widzi genealogię Chrystusa wyraźnie zaznaczoną w księgach Tamar, Rut i tak dalej. Ci, którzy nakazywali te ofiary, znali ich bezużyteczność. Ci, którzy głosili ich bezużyteczność, dopełniali ich wszelako. Gdyby Bóg pozwolił tylko jedną religię, byłaby ona zbyt łatwa do poznania, ale skoro przyjrzeć się bliżej, można snadnie rozróżnić prawdę w tym zamieszaniu. Zasada. Mojżesz był to rozumny człowiek. Jeżeli tedy powodował się swoim rozumem, nie powiadał jasno nic, co by było wprost przeciw rozumowi. Tak więc wszystkie bardzo wyraźne słabości są siłą. Przykład. Dwie genealogie świętego Mateusza i świętego Łukasza. Cóż jaśniejszego, że tego nie uczyniono w porozumieniu. Myśl 579. Bóg i apostołowie, przewidując, iż nasiona pychy zrodzą herezję i nie chcąc im dać okazji poczęcia się ze ścisłych terminów, pomieścił w piśmie i w modlitwach Kościoła sprzeczne słowa i zdania, iżby wydały z czasem owoc. Tak samo w nauce moralnej zawarł miłość, która wydaje owoce przeciw pożądliwości. Myśl 580. Natura posiada doskonałości dla okazania, że jest obrazem Boga, i błędy dla okazania, że jest tylko Jego obrazem. Myśl 581. Bóg raczej chce nastroić wolę niż umysł. Doskonała jasność posłużyłaby umysłowi, a zaszkodziła woli poniżyć pychę. Myśl 582. Robimy sobie bożyszcze z samej prawdy. Prawda bowiem poza miłością nie jest Bogiem. Jest Jego obrazem i bałwanem, którego nie trzeba kochać ani ubóstwiać. A tym mniej nie trzeba kochać ani ubóstwiać jej przeciwieństwa, to znaczy kłamstwa. Mogę kochać zupełną ciemność, ale jeśli Bóg zanurzy mnie w stanie półciemności, to trochę ciemności, które w niej jest, mierzi mnie i ponieważ nie widzę w niej zalet zupełnej ciemności, nie podoba mi się to. Jest to błąd i znak, iż czynię sobie bożyszcze z ciemności odrębnej od zakonu Boga. Owo trzeba ubóstwiać tylko Jego zakon. Myśl 583. Charłaki są to ludzie, którzy znają prawdę, ale podtrzymują ją tylko o tyle, o ile schodzi się z ich interesem, ale poza tym poniechają jej. Myśl 584. Świat istnieje dla praktykowania miłości i sądu. Nie tak, jak gdyby ludzie na nim wyszli dopiero co z rąk Boga, ale jakoby nieprzyjaciele Boga, którym dał w łasce swojej dość światła, aby wrócili, jeśli chcą Go szukać i iść za Nim, ale też aby ich ukarać, jeśli nie zechcą szukać Go lub pójść za Nim. Myśl 585.
iż Bóg chciał się ukryć. Gdyby istniała tylko jedna religia, Bóg byłby w niej bardzo oczywisty. Gdyby męczennicy istnieli tylko w naszej religii również. Skoro Bóg tak się ukrył, wszelka religia, która nie powiada, że Bóg jest ukryty, nie jest prawdziwa, a wszelka religia, która nie podaje tego przyczyny, nie jest pouczająca. Nasza religia czyni to wszystko. Vere tu est Deus absconditus. Myśl 586. Gdyby nie było ciemności, człowiek nie czułby swego skażenia. Gdyby nie istniało światło, człowiek nie spodziewałby się lekarstwa. Tak więc nie tylko sprawiedliwym, ale użytecznym jest dla nas, aby Bóg był w części ukryty, a w części jawny, skoro jest jednako niebezpiecznym dla człowieka znać Boga, nie znając swej nędzy, i znać swą nędzę, nie znając Boga. Myśl 587. Ta religia, tak bogata w cuda, świętych, pobożnych, nieskazitelnych, uczonych i wielkich świadków, męczenników, królów, Dawid, panujących, Izajasz książę krwi tak bogata w naukę, roztoczywszy wszystkie swoje cuda i całą mądrość, odrzuca to wszystko i powiada, że nie ma mądrości ani znaków, ale krzyż i szaleństwo. Ci bowiem, którzy przez te znaki i mądrość zyskali waszą wiarę i dowiedli wam swego posłannictwa, oświadczają wam, iż to wszystko w niczym nie może nas odmienić, ani uczynić zdolnymi do poznania i kochania Boga, jedynie cnota szaleństwa krzyża bez mądrości i znaków, a bynajmniej nie znaki bez tej cnoty. Tak więc nasza religia jest szalona, zważywszy jej istotną przyczynę, a mądra, zważywszy mądrość, która do niej przygotowuje. Myśl 588. Nasza religia jest mądra i szalona. Mądra, ponieważ jest najbardziej uczona i najbardziej zaopatrzona w cuda, proroctwa itd. Szalona, ponieważ nie to wszystko sprawia, iż ją wyznajemy. Jest to wprawdzie przyczyną potępienia tych, którzy jej nie wyznają, ale niewiary tych, którzy ją wyznają, wierzyć każe aj am jeno krzyż, ne evacuata sit crux. I tak święty Paweł, który przyszedł w mądrości i znakach, powiada, iż nie przyszedł ani w mądrości, ani w znakach, ponieważ przybywał, aby nawracać. Ale ci, którzy przychodzą jeno, aby przekonywać, mogą powiedzieć, iż przychodzą w mądrości i znakach. Myśl 588 bis. Sprzeczności, nieskończona mądrość i szaleństwo religii.